Tak, zmiana systemu ciepłowni z węglowej na opalaną gazem spowoduje to, że koszty, które będziemy ponosili, a co za tym idzie, cena ciepła będzie jak najmniejsza z możliwych do uzyskania w przyszłości.
Czyli wymiana z węglowego na gazowe na pewno przyniesie oszczędności. Ale tutaj usłyszeliśmy również na sali, pan przekazał taką informację, że tak czy inaczej spółka będzie musiała zmienić formę dostarczania ciepła, czyli o tej węglowej, że ona prawdopodobnie będzie musiała zostać zamknięta.
Tak, dlatego mówimy o tych oszczędnościach, dlatego że jeżeli byśmy zostali przy ciepłowni węglowej, musielibyśmy ją dostosować do przepisów, które będą obowiązywały od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a to wiąże się z olbrzymimi nakładami. To są nakłady, tak jak tu mówiliśmy, rzędu dziewiętnastu milionów. To wszystko powoduje, że, znaczy między innymi to powoduje, że przejście na ciepłownie gazowe będzie w sumie dla naszych klientów tańsze niż pozostanie przy źródle węglowym.
Jest ich pięć, bo szósta znajduje się na osiedlu, już działająca na osiedlu Chemiczna i całość tego miało być zmodernizowane w ciągu chyba trzech lat, tak dobrze zrozumiałem. Dla potencjalnego odbiorcy nic się nie zmienia. Czyli w okresie letnim wykonywane są wszelkie prace, w zimę normalnie jest ogrzewanie. Do momentu wygaszenia ogrzewania z węgla, czyli z tej ciepłowni węglowej. Później z automatu by to weszło w, na ogrzewanie z gazu.
Tak, taka, taki jest nasz plan i to jest w ogóle nasza taka naczelna dewiza, że wszystko to, co się dzieje, remonty, naprawy wykonujemy tak, żeby mieszkańcy tego nie odczuli.
Mówił Pan też o tym, że na te ciepłownie opalane gazem możecie uzyskać dofinansowanie, tak? W wysokości chyba trzydzieści procent, jak pamiętam. W przypadku modernizacji tej węglowej części nie.
Tak, no taki mamy teraz trend na świecie i nacisk na ekologię, że zarówno w tych programach o dofinansowanie jest tak, że na źródła ekologiczne można uzyskać dotacje i pożyczki preferencyjne, natomiast jeżeli cokolwiek chcemy modernizować w źródle węglowym, no nie ma zupełnie takich możliwości. Nawet większość banków widzimy w mediach, że no już jakiś czas temu wycofała się z kredytowania tak zwanych nie, nieekologicznych inwestycji, czyli również w ciepłownie węglowe.
Czyli podsumowując wszystko to, co pytałem i o tym, o czym Pan mówił, jednym słowem, jedyna alternatywa jest to zamknięcie tej ciepłowni węglowej, a przejście po prostu na y, gaz.
Tak, tak.
Z oszczędnością dla mieszkańców i dla wszystkich.
Tak, dlatego że pozostanie przy gazie, przy węglu, przepraszam, będzie generowało no, bardzo duże koszty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.